Poczekajcie, chłopaki! Co wy dzisiaj tworzycie? Co to za jakieś przemarsze z tym sprzętem rolniczym?
Postanowiłem zrobić taki komis i będę chciał to wszystko sprzedać.
I co, chcesz powiedzieć, że chcesz na tym zarobić?
Chcę powiedzieć ludziom 2 razy tyle za złom albo 3 razy tyle.
A ty, Zbyniu, co na ten temat powiesz?
No mam, prezesie, trochę wątpliwości co do tego komisu, ale no nie da sobie przetłumaczyć.
Dlaczego?
No taki złom, takie te.
Dobra, ale poczekaj, Zbyniu. Ma pomysł, żeby zarabiać kasę, to niech zarabia. Tylko żeby nie było, Paweł, jałowych ruchów.
Wszystko jest przemyślane.
Dobra, to sprężajcie się, żeby dzisiaj wszystko poogarniać. Na razie.
Dobra, dawaj mi się.
Na razie.
Jedziemy.
Czy kolega zawsze musi coś wtrącić?
No bo ty takie jakieś nie ustalisz nawet z nami ani nic, tylko po swojemu zawsze myślisz.
Zbyszek, dobrze, że ja tu jestem od myślenia.
Jak sprzedasz jeden pług w tym tygodniu, to piątka z plusem.
To zobaczysz, no.
Pomysł Pawła może wydawać się szalony, ale kierownik najwyraźniej ślepo wierzy w swój instynkt. Chwilowo zawiesił porządki, by na moment zabrać Miśka i Zbyszka z bazy.
Co to jest za zarobek jechać tak, teraz we trzech busem jechać po parę kilo złomu, no.
Ty cały czas myślisz, jak robić, żeby się nie narobić.
A zarobić.
Ale zarobić.
O, zobacz.
Ty to wcale nie jest tego tak mało.
Ulala.
Człowiek.
Dobra, dawajcie panowie. Halo?
Dzień dobry.
Dobry. Dzień dobry.
A, dzień dobry. Z siekierą do nas?
Nie podchodzimy.
Nie będę gonił, nie, tak tylko.
Dzień dobry, Paweł Kozakiewicz, firma Piotrostal.
Nie, witam.
Przyjechaliśmy po złom, bo pan zgłaszał to do nas.
No, zgłaszałem, jest tam takich różnych rzeczy, można z...
Możemy to zobaczyć, żeby...
Proszę bardzo. Tutaj taczuszka jest do zabrania, nie?
Aha.
Pozostałości po budowie, a więc takie no budowlane rzeczy. To tam coś takie zabieramy, chcę mieć porządek.
Wszystko, co jest do zabrania, zabieramy. Kierownik.
Co tam?
A to?
A to, o, to jest bardzo...
Zobacz.
Ulala.
No ale to nie jest na... Raczej takie nie na sprzedaż, bo to jest towar deficytowy.
Wie pan co, no pan nie przesadza, kto by takie coś dzisiaj chciał używać.
<laughs>
Zabierzmy to na złom i tyle.
Ile?
Ja wiem, ile to
Ja bym chciał za to jakieś 500 zł, nie?
O, tu jest napisane waga 300 kilo.
No, ale dochodzi jeszcze aluminium blaszka.
300 kilo... Już nie przesadzajmy, to jest 150 zł i ten złom na wagę i koniec tematu.
<laughs> Dobra, dobra.
Sprzedany.
Piona sprzedanej. Zabierajcie, będzie porządek.
No dobra.